Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem QwarkHub, a to jest kolejny odcinek z gry Ratchet & Clank 3 Up Your Arsenal i w tym odcinku będziemy chronić nasz statek kochany Feniksa. Spauzowałem od razu, bo bym się rozproszył, a nie chcę, żeby mi rangersi zginęli. A przy okazji dawno dosyć nie grałem i nie pamiętam, co tu mam. Zero amunicji, zero amunicji oczywiście. Ale o, mam chyba PDA. To zdążę je ogarnąć, zanim podejdę do sklepu i mi rozwalą strażników. No, to na szybko. A, dobra. I teraz tak, pyk. A, oj, oj, oj. O, dobra. Niech będzie tak. No nie. Nie zdążyłem. Ale frajer. Dobra, mordo, ty może lepiej się skitraj gdzieś, nie idź tam. Nie tak miało być, ale już trudno. No, a te rakiety mogłyby czasem trafić. Dobra, nano te git. Aha. No dobra, to trafione. To trafione, dobra. No, jak oni skaczą, że omijają te rakiety? What the hell? Dobra. O, może te gwiazdki będą git dla nich. Zaraz zobaczymy. Ważne, żeby się coś po prostu podekspiło. No i tam ci zostali jeszcze. Dobra, tu się udało. Uuu, całkiem sporo tego expa poleciało. Szkoda, że też amunicji mi zniknęło sporo. No i trochę lipka. O! Wow! Ile tego życia! Au! No kurna, tymi gwiazdkami napierdzielają. No zgincie w końcu. Ile? No i prawie w ogóle expa nie poszło, dobra. Nie, nie misję. A, czekaj, a może na misję? Co tu mam zrobić? Czyli Aquatos to potem sobie w sumie można ogarnąć, bo czemu nie?
Dobra, pójdźcie ich atakować. Zobaczymy, czy jakiegoś XP-ka dostaniemy. A ja nie mam tutaj odpalonych. O nie, ja sobie kodziku nie odpaliłem. To zaraz, jaki to był? Czyli tak, kółko, kwadrat, kółko, kwadrat, góra, dół, lewo, lewo. O, jest! Ha, dobra. No idź go tam atakuj. No co wy naokoło idziecie? A! Żeby mnie nie trafił. Jeszcze, dobra, dawać tego expo. Uuu, ładnie się ich... Nice. Tutaj ładnie leciało. Tylko, że amunicji nie mam. PDA tu nie ma. No. Aha. Robimy tak, dobra. I teraz... Może... Teraz to i tak na odległość będzie lecieć. Chociaż tak się spróbuję coś. Tam się powinno w nich podbijać w zasadzie. Nice. O to chodzi. Dobra. Przelećmy się do nich. Wow! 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 To był tragiczny pomysł. Żyćko. Ulepszenie nanotechu to się przyda. Czy tam jeszcze jakiś został? Te skrzynki. A i do tamtego na górze to tak nie za łatwo. Ale teraz rozwalony.
Artificial gravity field on deck 5.
A! Aj! Dobra, nie, nie tak. Teraz się uda. No i jest z tobą. Okej, gdzie ci tych gnojów rzucić? Czy to podlecą do niego? No ale mogliby wejść tutaj na dół i go zaatakować. O właśnie, tak jak teraz. No i łatwo. Żyćko. Nie, żyćko wzięte. Skrzyneczki i tak się przydadzą. Mało hajsu w sumie jest. Po co mi warpad? On już nigdy więcej w grze nie będzie potrzebny. Tragedia.
Znaczy, ja lubię, jak oni wymyślają jakieś mechaniki, które są używane na przykład tylko na jednej planecie, ale to jest tak, że przeważnie... Oh fuck. Było tak, że te mechaniki potem były wykorzystywane na przykład na ostatniej planecie, bo ostatnia planeta to jest taki test twoich umiejętności w gierce, przynajmniej w Ratchetach. No a tutaj nawet tego nie będzie na końcu. W ogóle mało rzeczy będzie na końcu do użycia.
The jackpot crate multiplies all golds and experience gained for a limited time.
O, dziękuję. A, nie ma tak łatwo. Shit. Ten o, wielki. Tylko żebym jeszcze w niego trafił. Au. No i nie trafiłem. Ciekawe. Nie, to. Co tu ma takiego? Ciekawe, czy to mu w ogóle coś zada. Ta, zaraz mi to zada po prostu. W sensie zginę sobie przez korzystanie z tego dziadostwa. Nie. Nice. Jakby jeszcze kolejny level przy okazji wpadł. Nie, tylko V2. O, ja. O kurde. Dobra, tu trzeba będzie zrobić tak, bo ja tu się nie dam załatwić. No właśnie.
Well, you certainly took your sweet time.
Hey, it's good to see you too. Everyone okay?
We're fine. You made it just in time.
Any luck with the data disk?
Huh. Luck, he says.
Al cracked the encryption. The disc contains a complete copy of Nefarious' battle plan. He's going to attack planet after planet, leaving nothing but robots in his wake. The Biobliterator is so well protected, Nefarious doesn't believe we can stop it.
Can we?
I estimate our odds at approximately 1 in 63 million, give or take.
Hey, that's, well, you know, not so bad.
The Biobliterator is programmed to recharge its power cells after each attack.
It's recharging at a base on planet Koros right now. And Ratchet, the next target is Veldin.
Dobra, galaktyka w niebezpieczeństwie, ale nie śpieszymy się, bo jest sporo rzeczy do zrobienia wcześniej. O, proszę bardzo. Tu nie pamiętam nawet, co to jest. Tu pamiętam już. O, dobra, to możemy w sumie cofnąć się trochę na niektóre planety i co? I ogarnąć kilka skill pointów.
No, szlak mnie to. To cofniemy się na Markadię. A potem po kolei zobaczymy co tam. Czego nie ma. Jeszcze obczajemy, czy wszystkie śrubki są. Pewno mi brakuje ze dwóch. Może trzech. O nie, zamknięte teraz jest, to nie zobaczę nawet tych trofków. Też się chciałem ogarnąć. Czy jest jakaś zbrojka? Nie, jeszcze nie ma, dobra. Nie w tą stronę, w tą stronę. Brońki zaraz będą u Cognito. To jeszcze, co tu jeszcze jest? Jeszcze do ogarnięcia są kolorki. To ja mam ten. I tu są... O, dobra, to widzę. Biorę. I lecimy w takim razie na Markadię. O tak. Flora na wszystko. Phoenix 7 na 7, ładnie. Markadia 3 na 3, ale skill pointa nie ma. Dobra, to jesteśmy na Markadii i trzeba wziąć refraktor, którego nie mam tutaj, tylko w gadżetach, i załatwić laserkami 25 tyranoidów. Uuu, nie wiem, czy teraz trochę lipy nie będzie z tym, bo są robotami. Nie no, nie powinno być, dlaczego miało być. Nie pamiętam.
You'll need this refractor gadget to restore power to the city's defense grid.
Nie to!
Those laser beams are red hot, so make sure you
Co? No. Kurna, daj mnie te wziąć. No. Cholera jasna. Nie, dlaczego oni mają teraz więcej życia? Szajse, no. No, dawaj go! No ty kurde, dziadu mały. No się trafić w niego nie mogę, no. Oj, to będzie ciężka przeprawa. No nie!
Fajnie, że tutaj nie ten. O, dobra, ten mnie nie będzie atakował. Będzie tak robić. Pyk. Pyk, dobrze. Będzie ten? No, oczywiście, że będzie ten. Dobra, no nareszcie. Ile można było czekać? No nie! Czemu oni giną sami? Cholerka. Dobra, potrzebuję, żebyś ty we mnie strzelał. Czy tam jeszcze jest jakiś? Nie.
Ratchet.
Sasza, cisza. No dawaj. Pyk. Nie trzeba było dużo, dobra. Dobra, zaraz, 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 zaraz. Potrzebuję laserka najpierw. No. Nie, no, no. Dobra. No. Dobra. Tu jest dużo tych gnojów małych. To powinno pyknąć, tylko żebym jeszcze trafił w nich. O, jest. Dobra. To... Fuck. Dobra, jesteśmy już pod samolotem. Jakbym tylko mógł... No, zapis, dzięki, dzięki. Jakbym chciał tylko pauzę wcisnąć. Zobaczyć znowu skill pointy. Turn up the heat. Cóż to było? Okej, to było z zbrojką Infernox, to tego jeszcze nie mam. Co tam dalej? Hit the Motherlode. To chyba o kryształy chodziło. Dokładnie. To może też dzisiaj, jak się uda. Bugs to Birds. To było zamienienie tych chyba 15 tych os w kaczki. Dobra, to lecimy na Dax raczej najprawdopodobniej. Bo to jest tak. Markadia 3 na 3, 2 na 2, 2 na 5. Dobra, ale to później. 1 na 2. 1 na 2. A kurde, nie pamiętam, gdzie tam ta jedna jest. Dobra, zaraz obczaimy. Dobra, i jesteśmy na Teranosis. A tam, dobra, bo ja nie miałem slingshota wtedy, żeby to ogarnąć. To jedziemy tam na szybkości. Brykę sobie zostawię tutaj. Będzie mi łatwiej potem ogarnąć. Ups. U, nie, nie chcę help. Nie chcę misji, chcę brońki. Co ja sobie tu mogę ulepszyć? A zobaczmy, jak Kurna, kaczkonator zadziała, jak tam z expem będzie lecieć. W ogóle coś idzie z tym expem? To tak niezbyt. Dobra. O, tam skrzyneczki były. I jest śrubka. Tu nie ma skrzynek, tam są, dobra. Dobra, to widzimy się w zasadzie pod samolotem. Nie będę was tu zamęczał. Dobra, jesteśmy pod samolotem i kolejne skill pointy. Nie, to na DAX były skill pointy. A jeszcze potrzebujemy sprawdzić tylko, czy są wszystkie. Tu śruby wszystkie, tu wszystkie, ale skill point potrzebny. Dobra, i jesteśmy na DAX. Ogarniamy tylko osy na szybkości. Olać tamtych dużych. Nie! Uff. Dobra, zaraz powinno być skończone. No jest. No, skakuj! Dobra, przesuń się na bok. I teraz skakuj! Cholera! Dobra, nieważne. Jesteśmy przy samolocie, także S. To kolejne skill pointy. Co tam nas czeka? Okej. Dobra. Czyli lecimy tam po prostu załatwić 20 przeciwników kluczem. To trochę lipa teraz będzie, bo są trudniejsi. Tu 2 na 2, tu 0 na 0, ale skill point potrzebny jednak. A w ogóle teraz robię tak na szybko zbieranie takich bzdetów, nie przed ostatnią planetą, bo była krótka misja po prostu teraz, więc w sensie to ratowanie Feniksa, więc to się ogarnie się te skill pointy i śruby, których brakuje i trofki ewentualne. Potem w następnym odcinku będzie właśnie Koros, potem bonusowy, czyli zbieranie reszty bzdetów, których dzisiaj nie zbiorę, bo na przykład nie mogę. Będzie też ulepszanie broniek i zbieranie kryształów. Dobra, lecimy to pierwsze. Ej, czemu się nie mogę ruszyć? A teraz się mogę ruszyć.
Siema, siema. Dobra, czekamy w zasadzie, aż te małe gnoje przyjdą. O! Czekaj, tutaj na hita spadł. To będzie łatwiej niż myślałem. No kurna, tylko niech się nie ruszają. Tylko pewno żyćka też mi będą zabierać. A! No stój w końcu. Dobra, tego se rozwalą. Dopiero teraz go rozwalili, nieważne. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i tych małych będzie łatwiej rozwalić, bo jest ich więcej. Myślę naraz. No i jest keypoincik. Ale zanim oni tam skończą gadać i mi wyłączą zadanie, to sprawdzę w sumie, czy... Bo nie będę jak sprawdzić, gdzie pojechać dalej. Suck it up. 40 przeciwników z kanonem. Tragedia trochę. Dobra, idziemy stąd. Crash site. Oh, fuck, nie sprawdziłem śrubek. Dobra, to potem. Nie zapomnę o tym. Aha. Dobra, jesteśmy tutaj. I ja potrzebuję, żeby się skończył trwa zapis. I potrzebuję teraz wziąć Sakkanon, który jest na poziomie drugim. O jest. A, i jak ja mam sobie tu poradzić, jak tu nie ma... Ach, walić was. Potrzebuję tylko małych. Uuu! A przy okazji mi się ulepszy, zaje fajnie. Dobra, może tego się rozwali jakoś. Oczywiście, że tak niezbyt. Dobra, olać to. Lecimy dalej. No chodźcie tu, chodźcie tu. Dobrze. Oj. Żebym w kabel zaiwanił. Ulepszaj się dalej. Mogę wziąć skrzyneczkę od razu. A! A gdzie ci wielcy dwaj wcześniej co byli? Czy ich też się udało wciągnąć? Nie no, gdzie? Nie, nie tego. Nice.
No podleć tu na dół, no. Dobra. Walić was, walić was, walić was. Jest. Dobra. Sobie wrócim tutaj. A! Wow, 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 wow. Nie świruj tutaj. Pawiana. Dobra. A chwila, a może ja wiem, co zrobię. Załatwię się i jeszcze ulepszę przez chwilę Sack Cannona, bo on się tak ładnie tutaj ulepszał. Tych wywalę, bo mi są niepotrzebni. Więc ulepszę się i wracam na samolot. No i ładnie. Piąty poziom. Tak szybko mi się dawno nic nie ulepszało.
The Vortex Cannon fires flaming comets that ignite anything they hit.
Au. Dobra. Na stateczek. Dobra. Co kolejnego w skill pointach jest? O, jeszcze tylko 5 zostało. Zaj fajnie. Okej, znowu przeciwnicy refraktorem. Nie cierpię tego, ale już jak trzeba, to trzeba. Ale zanim... To jest tak. Tu śruby wszystkie. Tu nie było. Tu wszystkie. Tu wszystkie. Też wszystkie. Wszystkie. Dobra, na pierwszym powinno być git.
You got here just in time, Sarge. Looks like the Noids are getting ready to attack through those tunnels.
No, dawaj to. Bo chcę wybrać ten refraktor zafajdany. No, to nie jest refraktor, to jest refraktor. No, zacznij we mnie strzelać może. Tylko że oni mi go rozwalą zaraz, no. A sam go muszę rozwalić. Dobra. Panie laserowy. Zapraszam strzelać we mnie. A czekaj, a jak podejdziemy tutaj, to się pojawią nowi? Nie, dobra. To mamy już 6. Zaj fajnie.
No i S. To jeszcze 4 minus te 2. I jeden jeszcze będzie na Koros. I na końcu. O! No to fajnie, to wszystkie skill pointy teraz możliwe, jakie mam. Dobra, to kończmy sobie challenge. Cofnijmy. Aridia. Tutaj jest kryjówka. No i Koros. Dobra, na Koros polecimy. Tam cutscenka będzie. I co dalej? I tyle.
Look, there it is! But how are we supposed to take it out? My biggest gun wouldn't even put a dent in that thing.
Then we will need a bigger gun.
Yeah, right. Where are we gonna get that kind of firepower?
Found it.
Huh? Whoa. Yeah, that ought to do it.
If you can get me inside the command center, I can override the targeting system and take control of that ion cannon.
Let's go.
Hey, pal. Today's special offer is a plasma coil. Mint condition. Still in the box. See you soon.
O, to miałem następnym razem zrobić. A nie, to następnym razem, dobra. Gwiazda Śmierci jest, BFG, nawiązanie do Dooma też jest. Skill pointy w większości są. Śruby też. Prawie wszystkie. Tutaj skiny sobie można... O! O, nowe skiny są, których nie miałem na PS2. Fajnie. Fajnie, fajnie. XD. No, ale sobie kupimy już je, jak będę miał wszystkie śruby. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskryberowania, zostawienia łapek w górę i pisania komentarzy. I widzimy się już w następnym odcinku albo na streamie. Trzymajcie się i cześć!